Witam Was serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam coś o spacerkach. No to słuchajcie. Długie spacery z psem to świetny sposób na spędzenie czasu ze swoim pupilem i zadbanie o jego kondycję fizyczną, jak i psychiczną. Oto kilka informacji na ten temat. Jakie są korzyści spacerów? Zdrowie fizyczne. Długie spacery pomagają psu utrzymać prawidłową wagę, wzmocnić mięśnie i stawy oraz poprawić kondycję serca i układu krążenia. Zdrowie psychiczne. Spacery pozwalają psu zaspokoić naturalne potrzeby eksploracji i węszenia, co redukuje stres i poprawia nastrój. Więź z właścicielem. Wspólne spacery to doskonała okazja do budowania więzi z psem i spędzenie czasu razem. Socjalizacja. Podczas spacerów pies ma możliwość spotkać inne psy i ludzi, co jest ważne dla jego socjalizacji. A jak przygotować się do długiego spaceru? Odpowiednia smycz i obroża. Ważne jest, aby smycz i obroża były wygodne i bezpieczne dla psa. Woda i miska. Podczas długiego spaceru pies może potrzebować wody, dlatego warto zabrać ze sobą butelkę wody i miskę. Przysmaki. Przysmaki mogą być przydatne podczas treningu i nagradzania psa za dobre zachowanie. Worki na odchody. Sprzątanie po swoim psie to obowiązek każdego właściciela. I jeżeli daleko gdzieś idziecie, warto zadbać o apteczkę. Warto zabrać ze sobą podstawową apteczkę na wypadek drobnych urazów. A gdzie możemy spacerować? Na przykład w parkach. Parki to idealne miejsce na długie spacery z psem. Można tam znaleźć dużo zieleni, a także inne psy i ludzi. Lasy. Lasy to świetne miejsce do spacerowania z psem, ale należy uważać na dzikie zwierzęta i rośliny. A więc pamiętajcie, żeby koniecznie w lesie był piesek zapięty w smycz. O czym trzeba pamiętać podczas spaceru? Bezpieczeństwo. Należy uważać na ruch uliczny, rowerzystów i innych pieszych. Temperatura. W upalne dni należy unikać spacerów w południe i zapewnić psu dostęp do wody. Pamiętajcie, jeżeli jest bardzo gorąco, każdemu pieskowi jest bardzo, bardzo ciepło w łapki, gdy chodzi po betonie. Trzeba patrzeć na zachowanie psa. Należy kontrolować zachowanie psa i reagować na jego potrzeby.
No i oczywiście sprzątanie po psie. To obowiązek każdego właściciela. Nie zapominajcie sprzątać po swoich pupilach. Podsumowanie. Długie spacery z psem to świetny sposób na spędzenie czasu ze swoim pupilem i zadbanie o jego zdrowie. Przy odpowiednim przygotowaniu i przestrzeganiu zasad bezpieczeństwa spacery z psem mogą być przyjemne i korzystne dla obu stron. A jak to wygląda u mnie ze spacerkami? Na spacery wychodzę dwa razy dziennie. Raz rano i raz wieczorem. Mniej więcej obydwa spacerki trwają godzinę. Na pierwszy spacerek zabieram chrupeczki. Zawsze jemy i trenujemy i się bardzo dobrze bawimy na spacerku. Mniej więcej pierwszy jest między 9 a 12. Na kolejny spacer wychodzimy między 18 a 20. Wtedy, gdy wyjdę na taki godzinny spacer, to całą nockę przesypiam jak zabity. A więc pamiętajcie, jeżeli chcecie mieć pieska, to też to są obowiązki i trzeba z nim wychodzić. No bo dla niego to jest super zabawa, a nie ciągłe siedzenie na ogrodzie albo w domku. Wtedy piesek nie czuje się dotleniony, nie czuje się bardzo dobrze. Okej, no to mam nadzieję, że wytłumaczyłem co do spacerków i czekam na wasze komentarze, czy też macie pieski i ile razy wychodzicie z nimi na spacer i na jak długo. No i oczywiście nie zapomnijcie polajkować tego filmiku. Trzymajcie się, hejo!